24 wyścigi, 10 zespołów i 20 kierowców, a właściwie 21. To był rok, który kibice Formuły 1 zapamiętają na długo. Były groźne wypadki, sensacyjne zwroty akcji, nieoczekiwane podium i wielkie rozczarowania, ale ponad wszystkim unosiła się walka o mistrzostwo, jakiej F1 dawno nie widziała. Lando Norris, Max Verstappen, Oscar Piastri, trzech kierowców, 24 rundy, 648 punktów do zdobycia, 1444 okrążenia do przejechania i tylko jeden puchar, a wszystkie rozstrzygnięcia sprowadziły się do ostatniego wyścigu sezonu. 7 grudnia, tą datę zapamiętamy na długo, ale cofnijmy się 9 miesięcy do tyłu. Czy Max Verstappen znowu zdominuje stawkę? Jak w Ferrari poradzi sobie Lewis Hamilton? Który z debiutantów wypadnie lepiej? Takie pytania padały przed sezonem, a wszystko zweryfikować miał już tor Albert Park, ponieważ inauguracja sezonu wróciła do Australii. W niedzielę przywitały nas deszczowe warunki, z którymi już na początku nie poradził sobie Isack Hadjar. Rozbicie bolidu na okrążeniu formującym i najgorszy możliwy debiut w Formule 1. Chwilę później wystartowaliśmy, żeby po kilku zakrętach do Isaaca dołączył Jack Doohan, a następnie Carlos Sainz, dla którego był to pierwszy wyścig w barwach Williamsa. Z przodu Lando Norris kontrolował sytuację aż do 44 okrążenia, kiedy to pogarszające się warunki sprawiły, że oba McLareny wypadły z toru. Brytyjczykowi udało się wyratować i od razu zjechał do boksu po przejściówki. Mniej szczęścia w tym wszystkim miał Oscar Piastri, który wypadł na trawę i pożegnał się z marzeniami o zwycięstwie w domowej rundzie. Max Verstappen objął prowadzenie, ale chwilę później okazało się, że warunki są zbyt ciężkie i kierowca Red Bulla również zmienił opony, przez co Lando Norris ostatecznie mógł cieszyć się ze zwycięstwa, pierwszy raz zostając liderem klasyfikacji generalnej i przerywając tym samym niesamowitą passę Holendra, który był liderem klasyfikacji kierowców nieprzerwanie od Grand Prix Hiszpanii 2022. Tydzień później Ferrari po ogromnym rozczarowaniu miało powody do radości. Lewis Hamilton zdobył pole position, a następnie wygrał sprint w Chinach, ale na tym by się skończyło. W wyścigu głównym Oscar Piastri z Lando Norrisem, który pod koniec zmagał się z awarią hamulców, przywieźli dublet do mety, a podium uzupełnił George Russell. Natomiast zespół z Maranello po wybitnej sobocie w niedzielę zobaczył podwójną dyskwalifikację. Problemów ciąg dalszy. Problemów nie zabrakło także u innych. Red Bull na Grand Prix Japonii zmienił malowanie swojego bolidu, a także drugiego kierowcę. Liam Lawson nie poradził sobie w dwóch pierwszych rundach sezonu i dostał awans do ekipy Racing Bulls. Tak chyba trzeba o tym mówić. Jego miejsce zajął Yuki Tsunoda, który zakończył w ten sposób swoją karierę w Formule 1, ale do tego jeszcze wrócimy. Max Verstappen pierwszy raz od Grand Prix Austrii 2024 stanął na pole position i wygrał wyścig. Tak, to tyle, bo poza walką na wyjeździe z pitlane i ścięciem trawy przez Lando Norrisa praktycznie nic się nie działo. Chociaż Kimi Antonelli ma inne zdanie, ponieważ Włoch podczas tej rundy został najmłodszym kierowcą w historii, który wykręcił najszybsze okrążenie oraz prowadził w wyścigu Formuły 1. W Bahrajnie, który stracił inaugurację sezonu, problemy w kwalifikacjach spotkały dwóch najszybszych kierowców początku sezonu. Lando Norris po świetnej rywalizacji z dwójką Ferrari przebił się z szóstego na trzecie miejsce, a Max Verstappen z siódmego na szóste. Całą sytuację wykorzystał Oscar Piastri, który bezproblemowo wygrał ten wyścig, przez co w klasyfikacji generalnej przeskoczył kierowcę Red Bulla i zbliżył się do swojego zespołowego kolegi na zaledwie 3 punkty. Na torze w Jeddah kolejne nieudane kwalifikacje zaliczył lider mistrzostw, który w Q3 rozbił swój samochód. Świetnej okazji na nadrobienie strat nie zmarnowali natomiast pozostali. Drugi kierowca McLarena, startując z drugiej pozycji, popisał się znakomitym startem i na wierzchołku pierwszego zakrętu objął prowadzenie. Czterokrotny mistrz świata zrekontrował ten atak, ale zrobił to poza torem i został ukarany 5 sekundami kary, które ustawiły ten wyścig. Australijczyk trzymał tempo Holendra, a po pitstopach wyjechał na pierwszym miejscu i nie oddał go już do końca, co sprawiło, że w tej najważniejszej klasyfikacji pierwszy raz w karierze mógł dopisać jedynkę przy swoim nazwisku. Przenosimy się do Miami, a tam kolejna sensacja w sprincie. Kimi Antonelli w swoim zaledwie szóstym weekendzie w Formule 1 wygrał czasówkę. Włoch pole position stracił już jednak w pierwszym zakręcie, a kierowcy McLarena przywieźli pewny finish 1-2. Max Verstappen przez kolejną karę przyjechał poza punktami, pierwszy raz od Grand Prix Belgii 2016. W niedzielę jednak to właśnie obrońca tytułu stanął na pierwszym polu startowym, ale nie najlepsze tempo wyścigowe zrzuciło go na P4. Na najniższym stopniu podium stanął George Russell, tracąc ponad pół minuty do obydwu kierowców Papaya Team, którzy byli w innej lidze. Dominacji zespołu z Woking nie zobaczyliśmy jednak na Imoli. Oscar Piastri wygrał kwalifikacje, ale na dojeździe do pierwszego zakrętu Max Verstappen popisał się jednym z najlepszych manewrów sezonu. Od tego momentu do samego końca kontrolował rywalizację i wygrał 400. wyścig Red Bulla w Formule 1. Za jego plecami dojechał Lando, który po samochodzie bezpieczeństwa w końcówce wyprzedził swojego zespołowego partnera. Piąte miejsce zajął Alex Albon, trzeci raz w 7 pierwszych wyścigach. Zdecydowanie jeden z bohaterów początku sezonu. Jeśli jest jakaś runda, w której punkty można by było rozdawać po kwalifikacjach, to jest to właśnie Monaco. Tor, na którym wygranie czasówki praktycznie gwarantuje wygranie wyścigu. I nie inaczej było teraz. Lando Norris przejechał znakomite okrążenie, bijąc rekord całego toru. W niedzielę nawet zmiany o dwóch obowiązkowych pitstopach nie wywróciły stawki do góry nogami i pierwsza czwórka dojechała bez zmian. Brytyjczyk po raz drugi stanął na najwyższym stopniu podium i zbliżył się do lidera na 3 punkty. Barcelona i wydarzenia, które mogły zaważyć o mistrzostwie. W kwalifikacjach czołowa trójka ustawiła się tak samo jak w klasyfikacji generalnej. Oscar Piastri spokojnie obronił pole position, a za jego plecami toczyła się interesująca rywalizacja, z której to koniec końców Lando Norris wyszedł zwycięsko. Na kilka okrążeń do końca spore zamieszanie wprowadziła neutralizacja. Wszyscy zjechali do alei po miękkie opony, kiedy to Max dostał twarde. Na restarcie ogromne problemy mistrza świata wykorzystał Charles Leclerc oraz George Russell, z którym to Holender się zderzył. Został poproszony o oddanie pozycji, ale wyglądało to co najmniej tak, jakby w połowie się rozmyślił i wjechał w bok bolidu Mercedesa. Efekt? 10 sekund kary i ostatecznie spadek na 10. miejsce, które potencjalnie zabrało mu 9 punktów. A jeśli ty nie chcesz stracić formułowego kontentu, zostaw w tym momencie łapkę w górę. Z przodu natomiast dublet McLarena i dopiero trzecie podium Ferrari w sezonie. W pamiętnym dla Kibiców Montrealu zrobiło się jeszcze ciekawiej. Do gry o zwycięstwa włączył się Mercedes. Były teammate Roberta Kubicy w Williamsie wygrał kwalifikacje jako pierwszy w sezonie kierowca spoza McLarena i Red Bulla. W wyścigu George Russell nie popełnił żadnego błędu, a dobre decyzje strategiczne niemieckiej ekipy sprawiły, że w top 3 jechał również Kimi Antonelli. Za jego plecami jednak przez kilkanaście okrążeń bardzo mocno naciskał Oscar Piastri, który szybko jednak musiał przejść z ataku do obrony, bo w lusterkach drugi bolid McLarena robił się coraz większy. Na 4 okrążenia do końca Lando Norris zaatakował, ale skończyło się to w bandzie. Wyścig dojechał za safety carem, a Toto Wolff był najszczęśliwszym człowiekiem w całym padoku, bo jeden z jego kierowców wygrał wyścig, a drugi pierwszy raz w karierze stanął na podium. Grand Prix Austrii, dom Red Bulla, który w 2025 nie był dla nich zbyt przyjazny. Dopiero siódme miejsce Maxa Verstappena w czasówce w porównaniu do pierwszej i trzeciej pozycji kierowców Papai. Jakby problemów było mało, wyścig dla austriackiego zespołu skończył się w zasadzie na pierwszym okrążeniu, kiedy to rewelacja poprzedniego weekendu Kimi Antonelli zblokował koła i z dużą siłą uderzył w bolid mistrza świata. DNF Holendra i P16 Yukiego Tsunody sprawiły, że był to pierwszy od Grand Prix Bahrajnu 2022 weekend Red Bulla bez punktów. Natomiast z przodu kierowca z numerem 4 skutecznie bronił się przed Oscarem Piastrim, który poza jedną ryzykowną próbą wyprzedzania nie miał sposobu na uporanie się z Brytyjczykiem, który wygrał swój trzeci wyścig w sezonie. Silverstone i zmienne warunki to przepis na świetne ściganie. Większość kierowców zdecydowała się na start na przejściówkach, co okazało się najlepszym wyborem. Max Verstappen mimo startu z pierwszego miejsca już na okrążeniu 11 miał przed sobą obydwa McLareny. Pogarszające się warunki sprawiły, że wszyscy zjechali do boksu, po którym Holender znów znalazł się przed Lando Norrisem. Widoczność robiła się coraz gorsza, przez co Isack Hadjar, nie widząc nic przed sobą, wpadł w bolid Mercedesa, wywołując tym samym samochód bezpieczeństwa. Gdy ten miał już zjeżdżać, a tempo zaczął dyktować lider wyścigu Oscar Piastri, nagle gwałtownie zahamował, tworząc według FIA niebezpieczną sytuację na torze i dostał w ten sposób 10 sekund kary. Przy restarcie jadąc jako drugi Max Verstappen stracił panowanie nad bolidem i spadł na 9. miejsce, przekreślając swoje szanse na zwycięstwo, o które bili się kierowcy McLarena. Po pit-stopach i odsłużeniu kary na czoło wysunął się Lando Norris, który prowadzenia nie oddał do końca, stając się 13. brytyjskim kierowcą, który wygrał swój domowy wyścig. Podium uzupełnili Oscar Piastri oraz Nico Hülkenberg, który przedarł się z 19. miejsca i zdobył swoje pierwsze podium w karierze po 239 wyścigach w Formule 1. Po równo połowie sezonu McLaren miał już ponad dwa razy więcej punktów niż drugie Ferrari, a w klasyfikacji kierowców przewodził Oscar z 8-punktowym zapasem. Po przerwie wakacyjnej spotkaliśmy się w Belgii. Sobotni sprint padł łupem Maxa Verstappena, natomiast w niedzielę przywitały nas deszczowe warunki, a wyścig zaczęliśmy za samochodem bezpieczeństwa. Po czterech okrążeniach bez walki wznowiliśmy ściganie, a Oscar Piastri to, co stracił w sobotę, zyskał z nawiązką w niedzielę, ponieważ po znakomitym restarcie wyprzedził prowadzącego Lando Norrisa na prostej Kemmel i od tego momentu kontrolował cały wyścig do samego końca, przerywając serię zwycięstw swojego zespołowego kolegi. Na Hungaroringu wielką nadzieję dla tifosi zrobił Charles Leclerc, Pierwsze pole position Ferrari do niedzielnego wyścigu, w którym Monakijczyk radził sobie naprawdę dobrze. Tego samego nie można było powiedzieć o Lando Norrisie, który już na pierwszym okrążeniu spadł na piąte miejsce. Brytyjczyk jednak długo nie zjeżdżał na pit stop w porównaniu do Oscara i Charlesa, którzy planowali dwa postoje i szybko okazało się, że ryzyko się opłaciło. Jazda na jeden pit stop była skuteczniejsza, a goniący swojego teammate'a Australijczyk, który w międzyczasie uporał się z kierowcą Ferrari, nie dał rady wyprzedzić Lando, który na Węgrzech wskoczył na najwyższy stopień podium. Drugi był Oscar, a trzeci George Russell. Tak, Ferrari znowu bez podium. Holandia i perfekcyjny weekend Oscara Piastriego. Pierwsze miejsce w kwalifikacjach, prowadzenie od startu do mety i najszybsze okrążenie w wyścigu, czyli pierwszy w karierze wielki szlem Australijczyka, dla którego Grand Prix na Zandvoort było punktem przełomowym. Wszystko to przez wydarzenia w końcowej fazie wyścigu, gdzie Lando Norrisa naciskającego na lidera spotkała awaria podwozia i wyciek oleju, po którym zamiast 18, a może nawet 25 punktów z Holandii Brytyjczyk wyjechał z zerem i aż 34-punktową stratą w klasyfikacji. Pech jednego to szczęście drugiego, ponieważ po rewelacyjnych kwalifikacjach i starcie z P4 Isack Hadjar powtórzył wyczyn Kimiego Antonellego i jako drugi debiutant w tym sezonie stanął na podium Formuły 1. Monza, czyli świątynia prędkości, w której tą największą prędkość w kwalifikacjach pokazał Max Verstappen, przejeżdżając najszybsze okrążenie w historii Formuły 1. Na pierwszych metrach wyścigu lepszym dojazdem do szykany popisał się jednak Lando, który na chwilę objął prowadzenie w wyścigu, ale Max był tego dnia po prostu niełapalny i wygrał z przewagą prawie 20 sekund. Za jego plecami skończyły oczywiście dwa pomarańczowe bolidy, chociaż ich kolejność na mecie ustalił zespół, ponieważ po długim pit stopie Lando Norris wyjechał za Oscarem Piastrim, który jednak przepuścił Brytyjczyka i tak oto zamiast stracić, odrobił w ten sposób 3 punkty. Grand Prix w Baku zawsze generowało dużo akcji na torze i nie inaczej było tym razem. Drugie miejsce Carlosa Sainza i trzecie Liama Lawsona w kwalifikacjach było niewątpliwie niespodzianką, jednak w niedzielę dostaliśmy ich jeszcze więcej. Oscar Piastri, który rozbił się w czasówce, zaliczył falstart, a kilka zakrętów później zblokował koła i po raz drugi skończył w bandzie, kończąc swój udział w wyścigu. Jego największy rywal Lando Norris nie wykorzystał jednak okazji i startując z siódmego miejsca zdołał tylko utrzymać swoją pozycję, kiedy to Max Verstappen zdobył swojego szóstego wielkiego szlema w karierze, wygrywając wyścig przed George'em Russellem i Carlosem Sainzem, który po nieudanym początku sezonu w Williamsie Azerbejdżanie zdobył dla nich pierwsze podium od Grand Prix Belgii 2021. Jedna z najbardziej wymagających rund sezonu okazała się szczęśliwa dla Mercedesa. George Russell zamienił swoje drugie pole position na drugie zwycięstwo w wyścigu, tuż przed Maxem oraz Lando, który poważnie starł się na starcie ze swoim zespołowym kolegą, odrabiając kolejne punkty w klasyfikacji generalnej. Mimo twardej rywalizacji i lekko napiętej atmosfery na torze, McLaren w Singapurze świętował już obronę tytułu mistrza konstruktorów. Problemów Oscara Piastriego ciąg dalszy. W sprincie wygranym przez Maxa Verstappena, Australijczyk uderzony przez Nico Hülkenberga wpadł w Lando Norrisa, eliminując obydwa pomarańczowe bolidy z wyścigu.
Natomiast w niedzielę po nie najlepszych kwalifikacjach udało mu się awansować tylko pozycję wyżej, kończąc na P5, co przy zwycięstwie mistrza świata i drugim miejscu drugiego kierowcy McLarena oznaczało, że końcówka sezonu będzie bardzo emocjonująca. Tydzień później sytuacja na czele się odwróciła. Znakomita czasówka i pole position przy piątym miejscu Maxa i dopiero ósmym Oscara ustawiły Lando Norrisa w bardzo dobrym położeniu. Brytyjczyk obronił swoją pierwszą pozycję na starcie i niezagrożony z przewagą ponad 30 sekund pomknął po zwycięstwo w Grand Prix Meksyku przed Monakijczykiem z Ferrari i Holendrem z Red Bulla. Czwarty do mety dojechał Oliver Bearman, wyrównując najlepsze osiągnięcie Haasa w wyścigu z Grand Prix Austrii 2018, a za nim dopiero na piątym miejscu Oscar Piastri. Dopiero, bo to oznaczało, że pierwszy raz od czwartej rundy sezonu w Bahrajnie Lando Norris wrócił na fotel lidera. Nowy lider nie zdejmował nogi z gazu. W São Paulo od weekendu idealnego zabrakło mu tylko wygrania drugiego segmentu kwalifikacji do sprintu, ponieważ poza tym we wszystkich sesjach przy nazwisku Norris widniało P1. Oznaczało to maksymalne 33 punkty na koncie Brytyjczyka, przy 20 Maxa Verstappena i zaledwie 10 Oscara Piastriego, który rozbił swój bolid podczas sprintu, tak jak trzech innych kierowców, w tym Gabriel Bortoleto, który przy prędkości prawie 340 km na godzinę stracił panowanie i doznał uderzenia o przeciążeniu 57G. W tym też sprincie poza niełapalnym Lando na podium stanął George Russell i Kimi Antonelli, dla którego był to najlepszy weekend w sezonie, ponieważ w niedzielnym wyścigu również skończył na drugiej pozycji, broniąc się do samego końca przed ultraszybkim Maxem Verstappenem, który wskoczył na podium z 16 miejsca. W Las Vegas mogliśmy już praktycznie znać odpowiedź na pytanie, kto zostanie mistrzem, ale sprawy się lekko skomplikowały. W deszczowych kwalifikacjach najlepszy okazał się Brytyjczyk z McLarena, jednak po przestrzeleniu do hamowania na pierwszych metrach stracił aż dwie pozycje. Max Verstappen kontrolował wyścig do samego końca. Lando odzyskał utraconą pozycję na starcie na rzecz George'a Russella, a Oscar Piastri skończył na miejscu czwartym. Wszystko wyglądało świetnie dla Lando Norrisa, aż tu nagle podwójna dyskwalifikacja McLarena przez nadmierne zużycie deski pod podłogą bolidu. Ten cios sprawił, że zamiast przygotowań do świętowania mistrzostwa, trzeba się było przygotować na walkę do ostatniej rundy, ponieważ różnica między czołową trójką zmalała do 24 punktów. Kto zdobędzie mistrzowski tytuł? Lando Norrisowi wystarczyło przywieźć z Kataru o 2 punkty więcej od swoich największych rywali, ale tak się jednak nie stało. Brytyjczyk miał wszystko w swoich rękach, a McLaren był najszybszy na torze. Jednak wtedy bestię z początku sezonu obudził w sobie Oscar Piastri. Pewne zwycięstwo w sprincie i pole position do wyścigu kazało nam myśleć, że to właśnie Australijczyk rzuci największe wyzwanie, ale okazało się, że zasady o możliwości przejechania zaledwie 25 okrążeń na jednym komplecie opon wywróciły wszystko do góry nogami. Po kolizji Pierre'a Gasly'ego i Nico Hülkenberga wszyscy zjechali na pit stop. Wszyscy, poza duetem McLarena, którzy mieli inny pomysł na ten wyścig. Szybko okazało się, że ich strategia nie była najlepszym pomysłem. I tak oto Oscar Piastri został przechytrzony przez Red Bulla, tracąc w zasadzie pewne zwycięstwo na rzecz Maxa Verstappena. Trzeci Dojechał Carlos Sainz, drugie sensacyjne podium Hiszpana w sezonie, które dało Williamsowi pewne piąte miejsce w generalce, pierwszy raz od 2017 roku. Natomiast Lando Norris, wykorzystując błąd Kimiego Antonellego w końcówce wyścigu, skończył na pozycji czwartej. Abu Dhabi, ostatnia runda sezonu. Pierwszy raz od 2010 roku na tytuł mistrza miało szansę więcej niż dwóch kierowców. Żeby w 2026 móc jeździć z numerem 1 na bolidzie, Oscar Piastri przy zwycięstwie musiał liczyć na to, że jego zespołowy kolega będzie maksymalnie szósty na mecie. Max Verstappen przy zwycięstwie potrzebował co najmniej czwartego miejsca lidera mistrzostw, a Lando Norris, żeby być spokojny i nie bawić się w matematykę, musiał skończyć na podium. Kwalifikacje wygrał Holender, drugi był Brytyjczyk, a trzeci Australijczyk. Lando był w bardzo dobrej pozycji, ale czy to wykorzystał? Po starcie czołowa trójka utrzymała swoje pozycje, jednak Oscar Piastri już na dojeździe do zakrętu numer 9 wziął się do roboty i wyprzedził drugi pomarańczowy bolid. Na tym problemy Lando Norrisa się nie skończyły, bo za jego plecami bardzo mocno naciskał Charles Leclerc. Brytyjczykowi udało się obronić przed wszystkimi atakami kierowcy Ferrari, ale dosyć wczesny pit stop sprawił, że dalej nie mógł złapać oddechu przez tłok na torze. Lando musiał przebijać się przez kierowców, którzy jeszcze nie zjechali na pit stop, w tym Yukiego Tsunodę, który plan miał prosty. Sergio Perez 2021. Japończykowi, dla którego był to ostatni wyścig w barwach Red Bulla, a może nawet Formule 1, nie udała się jednak ta sztuka, ponieważ został wyprzedzony przy pierwszej lepszej okazji. Wyprzedzenie to było jednak kontrowersyjne, bo kierowca McLarena wyjechał z toru, ale sędziowie za winnego uznali Yukiego Tsunodę i wlepili mu 5 sekund kary za zmienianie kierunku podczas obrony więcej niż jeden raz. Po tym wydarzeniu sytuacja się uspokoiła. Max Verstappen odniósł pewne ósme zwycięstwo w tym sezonie. Za jego plecami dojechał Oscar Piastri, a na trzecim miejscu na metę wpadł nowy mistrz świata Formuły 1, Lando Norris. Pierwszy mistrz za kierownicą McLarena od 2008 roku oraz pierwszy w historii, który do F1 awansował z Formuły 2. Teoria po raz kolejny się sprawdziła. Od 2018 roku ten, kto wygrywa Grand Prix w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, w następnym sezonie zostaje mistrzem. Czy to oznacza, że za rok Max znowu wraca na szczyt? Jak myślisz? Daj znać w komentarzu i koniecznie zobacz ten film.